Dzień dobry. Jestem Carollayna i ogólnie prowadzę po północnej Norwegii ciężarówki. Różne, małe i duże. Teraz jadę moim małym zielonym smokiem, czyli dużym tirem. Tak to tam się chyba zwie pospolicie. Wracam ze Storslett. Dzisiaj rano wyjechałam sobie o godzinie 3 rano z Tromsø. Teraz jestem już w drodze powrotnej, jest godzina 12. I powoli człapię się w stronę promu. Jako że w nowym roku piękna zima u nas tutaj i jako że ja dzisiaj przyszłam do pracy, pogoda oczywiście zaskoczyła mnie, znaczy nie zaskoczyła, ale pogoda stwierdziła, że Karolinie nie może być zimno, więc postanowiła, że zrobi dzisiaj odwilż. I tak to jest od paru moich zmian, kiedy ja wsiadam sobie w samochód, jadę, jest pięknie, jest po prostu super. A kiedy ja wsiadam, pogoda po prostu stwierdza, że trzeba się ocieplić. Może to ja tak sprawiam, że ocieplam cały ten region, nie wiem. Co zmianę jadę, po prostu jest plusowa temperatura i wszystko się rozpuszcza. Od paru zmian, co jeżdżę, czy na Szerwej, czy tu po okolicy gdzieś, jest odwilż. Powiem tak, jeszcze od grudnia ani razu mi się nie zdarzyło jeszcze, żebym jechała i było minus 10. Tak cały czas. Mam gdzieś tam pojedyncze mrozy, ale te mrozy to są po prostu gdzieś tak w dolince, jakieś minus 4, ale najczęściej jest to odwilż, jest po prostu taka ślizgawica, że jadę ledwo, żeby zmieścić się w drodze. <laughs> Po prostu jest ciekawie, ja nie wiem, naprawdę się zastanawiam. Już się ze mnie śmiał dzisiaj kolega z innej firmy, że co mnie widzi, to po prostu pada deszcz i jest ślizgawica na drodze, jest ciepło. No ja mówię, no coś w tym musi być. <laughs> Nie mam pojęcia co, ale jest. Wczoraj, przedwczoraj było po około minus 10, minus nawet mieliśmy 12. Ze względu na to, że ja teraz wieczorami na nocki jeżdżę na zorzę polarną, więc dlatego też nie jeżdżę codziennie tutaj ciężarówkami. I były naprawdę fajne mrozy. Nawet wczoraj było parę stopni poniżej zera. Dzisiaj puf, w tym momencie jest 3 stopnie. Rano jeszcze jechałam, śnieżyło. Było tak koło zera, nie było źle. Teraz pojechałam zawieźć rzeczy, zrobiłam sobie przerwę, wracam. Kałuże. Kałuże, mokro, posypane, ale ślisko jak cholera.
Czy to jest moja sprawka? Nie mam pojęcia po prostu. Ja liczę na to, że później albo się to w międzyczasie naprawdę wszystko i gdzieś tu przyszło i się rozpuści, albo niech coś tutaj z tym zrobią, bo ja dzisiaj wracam przez góry. Przez Breivikeidet i powiem tak, że jestem ciekawa, jak ta droga będzie wyglądała. Czy ja sobie po prostu będę mogła normalnie jechać, czy będę niestety musiała wyjść z samochodu i zakładać moje ukochane łańcuchy, żeby jechać. Wolałabym tego nie robić, bo się zmoczę. Zmoczę sobie kurtkę, zmoczę sobie rękawiczki. Noż taka pogoda, prawda, że żeby założyć, to trzeba najpierw wleźć pod samochód. Więc wolałabym, żeby to jakoś do tego czasu, a ma pogoda 3 godziny <laughs> z minutami, żeby do tego czasu coś wymyśliła w tym miejscu. No zabawnie jest, jest po prostu zabawnie. Ale przynajmniej dzień polarny nastał. Skończyła się, znaczy dzień polarny, jeszcze nie, ale zakończyła się noc polarna, więc jest coraz jaśniej. Słońce mamy nad horyzontem. Na razie mamy chmury, <laughs> więc też jest ciemno, chmurzasto jest. Przejechałam kawałek. Jestem w miejscowości Normanvik. Telepię się, po prostu telepię się. Są odcinki, gdzie jest fajnie, gdzie naprawdę widzę asfalt. Właśnie doszłam do porozumienia z moim samochodem, który cały czas mi krzyczał, że jest ślisko. Żeby on mi nie krzyczał, kiedy jest ślisko teraz, tylko kiedy właśnie jest dobra przyczepność, prawda? Bo ja widzę, że jest ślisko. Ja sądzę, że on też widzi, że jest ślisko. I w ogóle jest 5 stopni. 5! 5! Zima w Arktyce. Więc jak znajdziemy dobrą przyczepność, to mam je informować o tym, żebym ja wiedziała, żeby lepiej jechać, prawda? Bo tak są momenty, <laughs> że już w pewnym momencie bałam się, że zobaczę całe logo z naczepy w lusterku, jak zjeżdżałam z górki. Ale na szczęście zobaczyłam tylko dwie pierwsze literki. A słowo ma 5. Więc nie jest źle.
Się wybrałam dzisiaj. Po prostu jestem przeszczęśliwa. Nie, nie jest tragicznie. Jeszcze nie to, że ja się stresuję czy coś takiego, tylko po prostu powiem tak. Chciałabym sobie pojeździć. Trochę myślałam, że tak jak ostatnio jeździłam na Zorze, drogi były tak właśnie pięknie zmrożone, no można było sobie normalnie jechać. I tak sobie pomyślałam, będę jechała swoim smokiem, no to tak sobie będę też normalnie jechała. A tu jadę sobie też normalnie, pilnując cały czas, czy mam tą przyczepność, czy wszystko jest w porządku. No widać, tutaj są takie pasy, gdzie jest asfalt, prawda? <laughs> Ale obok jest taki lód. Posypane jest trochę, ale gdzieniegdzie po prostu jest no taka totalna szklanka. Ja wyszłam z samochodu, musiałam <laughs> zabrać rzeczy. Dobrze, że nie podjechałam w miejsce, gdzie powinnam, tam wjeżdżam tyłem najczęściej, ale tam jest taka lekka górka i mówię, a nie chce mi się dzisiaj, bo widzę, tyle samochodów jedzie. Wow. Więc stwierdziłam, że się zatrzymam i pójdę sobie. Trochę ślisko, nawet w butach. <laughs> Mówię tak. Taki, wiecie, zmrożony, jak macie lód, czy śnieg był wcześniej, prawda, lód i na tym woda jest po prostu. Że jak się idzie w butach, to tak nawet ciężko jest, tak się idzie takim pingwin, tak jak pingwinki chodzą po prostu, <laughs> żeby złapać jakąkolwiek przyczepność i zaraz nie być tyłkiem w tej kałuży, w lodzie i we wszystkim po prostu, żeby się nie wygrzmocić. Więc mówię, dobrze, że sobie nie podjechałam. Przynajmniej sobie normalnie ruszyłam. Teraz podjeżdżam pod górki. Czasem tutaj chłopaki stają, ale teraz to, powiem tak, w tym roku jeszcze nie widziałam tutaj, żeby ktoś stał. Ale może dlatego, że też codziennie nie jeżdżę, prawda? Śniegów też nie mamy za dużych. No droga E6 to jest droga, w tym momencie jadę do Olderdalen. Ale jest pięknie, słuchajcie, jest naprawdę pięknie i już ta noc polarna właśnie się skończyła. Więc słońce jest coraz wyżej nad horyzontem, chociaż cały czas jest za górami, tak jak mówiłam wcześniej. Nie widać tego słońca bezpośrednio. Jeszcze kilka dni i dopiero pierwsze promienie słoneczne. Z tego, co dobrze mi się kojarzy, to jutro powinny być pierwsze <laughs> promienie słoneczne w mieście, ale znając szczęście, będzie padało. I będą chmury. No dzisiaj są chmury cały czas. Sami widzicie, jak to tam <laughs> wygląda.
Śniegu nie ma za dużo. Nie ma. Ale to jest północna Norwegia. Powiem tak, ja teraz czekam na ten moment właśnie, żeby to słońce wyszło. Oczywiście będzie się jeździło w okularach przeciwsłonecznych prawie cały czas, kiedy ono jest, bo ono będzie tak nisko nad horyzontem. Tak jak, no niziuteńko po prostu, tylko się wyłaniać będzie i chować się. I ono dopóki mniej więcej dopiero za jakiś miesiąc, no prawie półtora miesiąca wejdzie tak wyżej, że te okulary nie będą potrzebne. Teraz przez najbliższe, tak 2 tygodnie, kiedy słońce się pojawi, to jest po prostu jazda w okularach, ze względu na to, że jest po prostu nisko. Pogoda, która teraz tutaj jest na północy, no nie jest jakąś taką super pogodą zimową, gdzie jest jakby taka typowa pocztówka z północnej Norwegii. Nie ma tego śniegu dużo, jest naprawdę bardzo duże ocieplenie w tym roku w porównaniu do lat poprzednich, gdzie zaspy naprawdę były spore, gdzie było bardzo dużo tego śniegu, był mróz. Teraz tak naprawdę to jest pogoda w kratkę, chociaż nadal jest pięknie, teraz jest coraz jaśniejsze są te dni. I powiem, że no mi się to podoba. Oprócz tej drogi, która jest dzisiaj, bo wolałabym, żeby tak ślisko nie było. Wolę się nie gibać tak po drodze bezpośrednio, tylko sobie jechać, po prostu jechać. No ale właśnie, to jest to, co ja też lubię. Wyzwania. A jak? Oczywiście. Północna Norwegia tak naprawdę tutaj wyzwania są na każdym kroku. A szczególnie właśnie ta pora zimowa, no Arktyka, więc wyzwania są, nawet czasami wyzwaniem jest bardzo, jest taki moment, kiedy się rano wstaje, odsłania się okno, a tam się patrzy i nie można znaleźć własnego samochodu, który stoi parę metrów od domu i widać tylko jedną taką wielką górkę. I gdzieś tam lustereczka wystają, prawda? Zdarza się, w zeszłym roku <laughs> parę razy byłam tak zaskoczona, że i w tym momencie się podejmuje decyzję. Na przykład dzwoni się do kolegi, który jedzie w tą samą drogę do pracy, czy mógłby mnie odebrać po drodze, bo mi się nie chce odśnieżać. Ale warto jest odśnieżać, bo teraz na przykład jest tak, że pada śnieg, później jest mróz, później jest odwilż, albo w międzyczasie wszystko, więc lepiej nie mieć skorupy, lepiej ściągnąć ten śnieg, bo później to jak właśnie tak wszystko się rozpuszcza, no, albo później jak zamrozi, to już przechlapane, tak naprawdę trzeba kuć, więc trzeba pilnować tego. Ale powiem tak, w tym roku jeszcze się nie naodśnieżałam aż tak. Parę razy były takie dni, kiedy ja to nazywam fitnessem, że nie muszę iść ani na siłownię, ani nic, po prostu szufla w rękę i odśnieżamy.
Ale nie było tego tak codziennie. Na przykład w zeszłym roku były takie tygodnie, że po prostu 3 razy dziennie trzeba było odśnieżać, tyle śniegu kotłowało. W tym roku no deszcz więcej tutaj pada. Ale jest fajnie, jest fajnie. Właśnie jadę na prom w Olderdalen, muszę jeszcze jedną odbiór zrobić i będę się przeprawiała tak jakby stąd naprzeciwko, tak do tyłu trochę. Bo tak tutaj prom jest. Tam daleko, jak się góry kończą, jest taka dolinka, tam jest Birtavarre. Też tam, bo ja jeżdżę właśnie jak, może zaraz będzie widać, ogólnie po prawej stronie jest taka góra, którą trzeba obkrążyć. Jedzie się właśnie w tamtą dolinkę, tam na koniec fiordu, obkrąża się i dopiero się jedzie tą drogą. Ta droga po prostu prowadzi naokoło tego fiordu, naprzeciwko. Nie ma tu mostu, nie ma tunelu. Mniej więcej to jest około 30 paru kilometrów, jakby żeby przejechać naokoło tego fiordu, ale tak się jeździ, wszyscy tak jeżdżą. Ja dzisiaj rano też jechałam i było o wiele lepiej w tym miejscu. Ale co tam? Mam dobry czas, na prom zdążę. Na spokojnie, tak? Na spokojnie, nie ma tutaj co się stresować, jedzie się na spokojnie, zobaczcie jaki ruch jest, prawda? Jest poniedziałek, 12:45 w tym momencie. Ruch na drogach norweskich, tak wygląda. No latem jest trochę większy ruch, bo przyjeżdżają turyści, przyjeżdża dużo kamperów, ale zimą głównie lokalny ruch. Tak to wygląda. Wjeżdżam właśnie do Olderdalen. Tutaj po prawej stronie, tam nie wiem czy widać kawałek, jest właśnie prom, miejsce, gdzie ja właśnie będę stawała, żeby się promem płynąć, ale jeszcze tutaj muszę w międzyczasie podjechać i odebrać kontener jeden, taki nieduży. Obym podjechała, mam nadzieję, że posypali. Buziaczki wszystkim, trzymajcie się cieplutko, nie ślizgajcie się nigdzie zbytnio, bez zabawy. Pa!